Rozdział dwunasty. Przestrogi i nagany. Część czwarta. Duch Boży walczy o całą tę rodzinę. Zbawi ich, jeśli się zgodzą na wskazany przez niego sposób. Nastała godzina próby. Nastał dzień zbawienia. Nastał czas Boga. W imieniu Chrystusa prosimy was, jednajcie się z Bogiem w pokorze, póki jest czas. Pod wpływem strachu trudno sprawować swoje zbawienie. Pokazano mi, że pracą szatana było, aby zbór trwał w stanie nienawiści i by zaciągnąć młodzież w swoje szeregi. Widziałam, że młodzi są podatni na wpływ prawdy, kiedy rodzice są poświęceni Bogu i z zainteresowaniem starają się o nawrócenie swoich dzieci. Bóg by im się objawił i utwierdził swe imię wśród nich. Następnie pokazano mi sprawę brata U, że szatan miał go w swoich rękach i odprowadzał od Boga jego lud. Brat V miał wielki wpływ na zaciemnienie umysłu tego brata U przez swoją niewiarę. Pokazano mi, że wcześniej brat ten nie obrał najmądrzejszej drogi. Nie było wystarczających powodów usunięcia ich ze zboru. Należało go zachęcać, a nawet nakłaniać, aby powrócił i był członkiem zboru. Był on bardziej godnym wejścia do zboru od innych, którzy byli z nim związani. Nie rozumiał spraw dość jasno i wróg to wykorzystał dla jego krzywdy. Lecz Bóg, który widzi serca, był bardziej zadowolony z życia i zachowania brata U, aniżeli z życia niektórych członków zboru. Wolą Bożą jest, aby zbliżył się do zboru i braci i aby stanowili dla siebie zwartą siłę. Można zbliżyć się z prawdą do żony brata U. Pod wieloma względami jej zachowanie nie jest tak wątpliwe jak innych, którzy głoszą, że wierzą w prawdę. Lecz nie może patrzeć na błędy innych, którzy głoszą coś lepszego. Dlatego nie pyta ich o to. Może wywrzeć dobry wpływ ku dobremu wraz ze swym znajomym. Dusze te, oświecone przez prawdę, mogą w mocy Bożej stać się filarami w Kościele i mieć zbawienny wpływ na innych. Te drogie dusze są odpowiedzialne za wpływ, jaki wywierają. Albo zbierają wraz z Chrystusem, albo rozrzucają.
Bóg potrzebuje siły ich wpływu dla swojej sprawy i po stronie prawdy. Bóg wykupił ich swoją krwią, nie należą już do siebie, bo zapłacono za nich cenę. Zatem ich powinnością jest, aby ciałem i duszą, które należą do Boga, chwaliły Go. Pracujemy dla wieczności. Jest to sprawa najwyższej wagi, aby każda godzina była wykorzystana w służbie Bożej, zabezpieczając skarby w niebie. Pokazano mi Twoją sprawę, bracie V, związaną ze zborem sprzed dwóch lat. Widzenie moje obejmowało przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Podczas naszych podróży i kiedy stoję przed ludźmi w różnych miejscach, Duch Pański wyraźnie przedstawia mi sprawy, przypominając, co było im wcześniej objawione. Pokazano mi, jak przyjmowałeś sabat, mimo że byłeś przeciwnym wobec ważnych prawd związanych z sabatem. Nie byłeś utwierdzony całą prawdą. Następnie widziałam, że twój umysł był skierowany ku niewierze, powątpiewaniu oraz nieufności i szukałeś tego, co umacnia twą niewiarę i otępia umysł. Obrałeś przeciwną drogę, a szatan ukierunkował twój umysł, aby pasował do jego celów. Lubisz walkę, a wchodząc na pole bitwy, nie wiesz, kiedy odłożyć broń. Lubisz się kłócić i zajmowałeś się tym, aż zostałeś wyprowadzony ze światła, od prawdy i od Boga, do miejsca, gdzie zostałeś ogarnięty ciemnościami, tak, iż niewiara opanowała twój umysł. Zostałeś zaślepiony przez szatana. Tak jak niewierny Tomasz, uważałeś wątpliwość jako przywilej, podczas kiedy nie miałeś nieomylnych dowodów rozpraszających wszelką wątpliwość. Czy Jezus pochwalił niewiernego Tomasza, kiedy dał mu dowody, które obiecał dać? Jezus powiedział mu: i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz odpowiedział mu: Pan mój i Bóg mój. Jana dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. I został zmuszony wierzyć, nie pozostało miejsca na wątpliwość. Jezus powiedział: Tomaszu, dlatego że mnie widziałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni są ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Przedstawiono mi cię jako związanego z prowodyrem buntu i jego współtowarzyszami, aby dokuczać, zniechęcać i obalać tych, którzy walczą o prawdę, a stojących pod zbroczonym sztandarem księcia Emanuela.
Twój wpływ spowodował, że wiele dusz przestało przestrzegać sabatu, czwartego przykazania. Wykorzystałeś swoje umiejętności i możliwości do tworzenia broni dla wrogów Bożych, aby walczyć z tymi, którzy starają się być posłusznymi Bogu przez przestrzeganie Jego przykazań. Podczas gdy aniołowie zostali wysłani, aby wzmocnić to, co pozostało, by wstrzymać i przeciwstawić się Twoim wpływom, z największym żalem spoglądali na Twą pracę w zniechęceniu i niszczeniu. Byłeś powodem, że czyści, bezgrzeszni, święci aniołowie płakali. Ci, którzy żyją wśród niebezpieczeństw ostatnich dni, charakteryzują się masowym odwracaniem się od prawdy Bożej do bajek. Będą mieli gruntowną pracę, by odwrócić się od bajek, które są przygotowane po to, aby odprowadzić od prawdy i które są dla nich przygotowane na każdym kroku, przeciwko tym, którzy mieli zamiłowanie w niepopularnej prawdzie. Ci, którzy odwracają się od tych bajek do prawdy, są znienawidzeni, prześladowani przez tych, którzy zmyślają bajki dla ludzi. Szatan walczy z ostatkami, którzy starają się przestrzegać przykazania Boże i mają świadectwo Jezusa. Wysyłane są demony, aby zatrudnić ludzi jako swych agentów na ziemi. Oni potrafią wywierać skuteczny wpływ, ażeby ataki szatana były skuteczne przeciwko pozostałym, których Bóg nazywa ludem wybranym.